Jest wicemistrzostwo, ale myślę, że no każdy spodziewał się czegoś więcej. My do końca walczyłyśmy, do końca wierzyłyśmy w to, że będzie dodatkowe piąte spotkanie. No niestety nie udało się, wiadomo, drużyna z Łodzi to jest też bardzo dobry zespół. Nawet jak prowadziłyśmy te 12-8, to nie znaczy, że dziewczyny się poddadzą, tak, walczyły do końca i zasłużenie wygrały. Myślę, że my z czasem gdzieś jakby docenimy dopiero to wicemistrzostwo i tyle. Uważam, że gra w finale jest to naprawdę coś niesamowitego. Nie każdy ma możliwość grać, być tutaj, walczyć z najlepszymi. No bardzo się cieszę, że byłam z tymi dziewczynami, z tą drużyną, bo osiągnęłyśmy naprawdę dużo. My tylko przegrałyśmy z Łodzią, z ŁKS-em, a tak to cały sezon był dla nas bardzo dobry. Nie możemy przekreślić tego i powiedzieć, że źle grałyśmy. Wiadomo, jak miałyśmy swoje słabsze momenty, ale zawsze wychodziłyśmy z tego dołka. Wygrywałyśmy. No, ja się bardzo cieszę, że mogłam być częścią, że spędziłam ten sezon tutaj i dziękuję za wszystko.
No tak, zawsze to takie są dziwne sytuacje, tak jak kończy się przegranym meczem, no to wszyscy są smutni, tak, i taka atmosfera niefajna, a jednak no, jesteśmy wicemistrzem Polski, tak, naprawdę duży sukces i oczywiście no, jakbyśmy grali o brązowy medal i wygrali ostatni mecz, no to by się wszyscy cieszyli, ale jednak no, lepiej mieć złoty, srebrny medal niż brązowy, także no, myślę, że sezon podsumowując, no, całkiem bardzo udany, srebrny medal, dobre występy w Lidze Mistrzyń, super puchar, no niestety w Pucharze Polski nie udało się wejść do finału, ale no, walka była emocjonująca, także myślę, że wiele emocji dostarczyliśmy kibicom, no i dzisiejszy mecz również, no, dużo emocji, no niestety no, przegraliśmy może trochę na własne życzenie tego tiebreaka na końcu i trochę szkoda, no trudno, no, tak się skończyło.
Detali naprawdę Dzisiaj to graliśmy, naprawdę dziewczyny były odważne do końca. To było widać mecz po meczu, jak każdy mecz to jest coś nowego, coś innego. Zaczęliśmy dobrze, potem ŁKS prowadził, wróciliśmy.
Also passed away.
Jest, tak jest. Tak jest, ale oczywiście nie jest łatwo to.
For example, also you can
Jak pan pyta teraz, to jestem rozczarowany, smutny oczywiście, ale ogólnie to dobry sezon. Chyba celu oficjalny to był wygrywać medal, ale każdy z nas chciał złoto i pracował ciężko, żeby zdobyć to złoto, które brakło tutaj w tym klubie. Tylko niełatwo. Jak nie Police, to ŁKS. Świetna robota Alessandro, który mimo tego, że miał takie kontuzje, bardzo ważne, to robił tak, że drużyna trzymała poziom gry. Czyli no, trochę normalne, jak graliśmy 7 razy z ŁKS-em w tym roku, przegraliśmy 6 razy, są lepsi. Nawet jeżeli kilka razy byliśmy blisko, są lepsi. Za rok będziemy pracować jeszcze mocniej. I teraz kilka dziewczyn będą na kadrze, to będą kilka dni dla kibiców, dla sponsorów. I właśnie to budowaliśmy drużynę, dużo dziewczyn zostają, to dużo są młode, mają jeszcze taką możliwość, żeby uczyć się, żeby grać jeszcze lepiej. Będzie ciekawe obserwować, jak inne zespoły budują. I tak, i praca potem, praca jak zawsze.
Co? Walczyliśmy, chciałyśmy dzisiaj spróbować prowadzić do tego piątego meczu. Myślę, że pokazałyśmy zęby, myślę, że nie podałyśmy się, że walczyliśmy do końca i no, teraz jest szkoda, na pewno jutro może będzie łatwiejsze. Szkoda, jeśli teraz wracam trochę, co było tygodnie temu, szkoda tego drugiego meczu na pewno tutaj u nas w Rzeszowu, ale nie ma co. Jestem bardzo dumna z dziewczyn, bo naprawdę to wyciągnęłyśmy do końca. Nie powiem, że było łatwo, było ciężko przez cały sezon. Któreś dziewczyny nabierały doświadczenie, któreś walczyły, żeby się pokazać, ale wszystkie razem byłyśmy drużyna. Może gdzieś tam, może tak gdzieś tam to nie wyglądało, ale naprawdę to, co w ostatnich 2 tygodnia próbowaliśmy razem, walczyliśmy, to jestem dumna i no i na pewno Co rok kończymy z jakim medalem, to jest jaki pozytyw na pewno, że zrobimy dobre rzeczy. Oczywiście chciałyśmy, marzyłyśmy o złotu i co? Żeby się jeszcze nie powtarzało, naprawdę jestem dumna, jak dzisiaj powalczyliśmy, ale no niestety, sport jest taki czasami taki okropny i co? To wszystko. <laughs>